Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Duch Pański nade mną posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy ty jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Tym słowem w Eucharystii kończymy nasze rekolekcje, <clears throat> które trwały 8 dni. To też jest cyfra, która wiele znaczy. Chrystus objawia się pierwszego dnia, później ósmego, wypełniając historię. I my dzisiaj mieliśmy okazję w tamtym tygodniu rozpocząć te rekolekcje w niedzielę z Janem Chrzcicielem, z głosem wołającym na pustyni. I dzisiaj też te rekolekcje kończymy z głosem przy Janie, <clears throat> rozpoznając Chrystusa. I dzisiaj też mamy to szczęście i tę Eucharystię też sprawujemy właśnie jako wielkie dziękczynienie, że Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. I to był czas, kiedy zostaliśmy posłani, aby głosić dobrą nowinę ubogim, aby opatrywać rany serc złamanych w dzieciństwie, w braterstwie i tak dalej, żeby zapowiadać wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, że ci, którzy zostali uwięzieni przez jakąś moment historii swojego życia, zostają uwolnieni. Pokazane jest wyjście, pascha, przejście. Nie są skazani, są wyzwoleni. I ostatnie, co jest mocne, abym obwieszczał, ogłaszał rok łaski Pana. I myślę, rozpoczęliśmy Adwent i z pytaniem, jaki to czas? I to jest odpowiedź, to jest czas łaski od Pana. To jest rok łaski od Pana, rozpoczęliśmy tym Adwentem. Wielki czas. I ogromnie się weselę w Panu z tego powodu. Cały Kościół się raduje. Całe niebo się cieszy z tego czasu. Bo był to czas, jest to czas głoszenia słowa, siania łaski i wzrostu miłości. I dzisiaj ogród się rozplenia. To są te słowa, które dzisiaj słyszymy. Wydaje swe plony ziemia. I jesteśmy przystrojeni dzisiaj w klejnoty przez Pana. I dlatego się radujcie. I dzisiaj niech to słowo też pokaże nam dwa wątki, które w tym słowie też zechciejmy wyłuskać. Jedno to jest to, co będzie świadectwem miłości.
Prawdziwy świadek miłości to jest ten, który będzie jak Jan, skromny. Właśnie człowiek, który się wywyższa, to jest człowiek, który nie wydoskonalił się w miłości. I może można właśnie tym się żeby się nie pomylić. Ktoś, kto nie jest skromny, to nie jest pełen świadek miłości. Bardzo możliwe, że wchodzi na drogę świadectwa i miłości, ale ktoś, kto wydoskonalił się w miłości, będzie coraz bardziej skromny. Jak Jan. Nie jestem Bogiem, nie jestem Eliaszem, nie jestem Mesjaszem, nie jestem nawet prorokiem, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Ale powiedz tylko słowo. To jest właśnie pragnienie głosu Jana. Dlatego wychodzi na pustyni w skromności. Nie jestem Bogiem, ja nie jestem, właśnie, a w kontekście naszych rekolekcji to jest to, co odkrywaliśmy, ja nie jestem miłością. Miłość może do mnie przyjść i może mnie przemienić i na to liczę. I to jest mój głos, że przyjdzie Pan, a ja przygotowuję drogę miłości. Ja otwieram swoje serce na miłość. Prostuję drogę, żeby Pan wszedł z miłością. To jest to. To jest ta skromność, żeby wiedzieć, że Bóg jest miłością. I bez Niego nie mamy światła, bez Niego nawet nie wiemy, od czego wyjść. Jesteśmy skazani na jakąś tułaczkę i na jakąś poszukiwanie niewidomego. I ta skromność się Bogu bardzo podoba. Tu gdzieś jest początek mądrości. Początkiem mądrości jest bojaźń Boża, skromność. I drugie, do czego świadectwo miłości będzie prowadzić i będzie się obok skromności charakteryzować, to radość. Przebija ona dzisiaj w każdym czytaniu. Zawsze się radujcie, duch mój się raduje. W psalmie Maryja wielbi się, raduje mój duch w Bogu. Wszyscy się dzisiaj cieszą też z tych rekolekcji, <clears throat> że właśnie Bóg nam daje swojego ducha, że rozsiewa się sens, że Bóg pokoju nas uświęca we wszystkim i że On jest wierny, który nas wzywa i On też tego dokona. I dzisiaj z czego radość? I to myślę jest zapętlenie całych naszych rekolekcji, a to potwierdzenie, że Pan nas prowadzi i że Duch Pana był nad nami, nade mną. I ponieważ dzisiaj tym słowem rozpoczęliśmy rekolekcję, że Królestwo Boże jest pośród was.
A dzisiaj Jan Chrzciciel potwierdza to, mówiąc o Jezusie: ja chrzczę wodą, ja nie jestem Mesjaszem, ale pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który idzie po mnie, pośród was, a ja nie jestem godzien rozwiązać mu rzemyka. Pomiędzy wami jest Chrystus. Pomiędzy wami jest miłość. Chrystus. Szukajcie Go tutaj, pomiędzy wami Go szukajcie. Wy Go nie musicie znać dzisiaj z imienia, ale wiecie, gdzie Go szukać. Pośród was, pośrodku, pomiędzy wami jest Chrystus. I szukajcie Go w relacjach, szukajcie Go w miłości wzajemnej, bo kto się miłuje wzajemnie, ten trwa we mnie, a ja w nim. To wam przykazałem, abyście się wzajemnie miłowali. Niech to słowo nas prowadzi, niech nas otwiera na tę prawdę Ewangelii i niech budzi w nas radość, właśnie radość pełną, radość, której nam nikt nie odbierze, radość serca, a niech ona też wychodzi coraz bardziej na naszą twarz i dalej.